Rzeka to jest Odra, a Odra to rzeka.
Tereny portowe i stoczniowe. Jest to dla Szczecina bardzo ważny element, ale dla rzeki w jej wielotysięcznej, wielu tysiącach lat historii jest to krótki element. Trochę się zbliżamy do tej rzeki, ale też jest pytanie, czy, czy tak chcieliśmy się do niej zbliżyć. Rzeka właściwie już jest w użyciu. Okazało się, że dzieci odpłynęły. Już przed nami betonowiec, za chwilę się do niego zbliżymy.
Bo zaraz prawdopodobnie będzie miasto.
Po lewej stronie mieliśmy czaplę. Często jak się statek zbliża, to podrywają się do lotu.
Wszyscy? No, dobra, gratulujemy. Zapraszamy na jedenastą edycję Festiwalu Młode Wilki dwadzieścia pięć. W przyszłym roku, w maju, śledźcie programy z wyczekiwaniem, przyglądajcie się temu, co planujemy na przyszły rok i odwiedzajcie nasze wystawy, projekty, wydarzenia, koncerty. I zobaczcie wystawę w TRAFO, bo jest do niedzieli, a jest naprawdę świetna. I ci, co nie widzieli wystawy, to you must see the exhibition in TRAFO, really. It's great. Okay. Thank you very much. Have a great cruise.
My wypływamy w jakiś taki rejs, że ta rzeka to jest takie okno na wielki świat. I żebym chciał popłynąć trochę dalej.